No i przed nami jest bardzo ważny temat i taki dość trudny do zrozumienia dla początkujących. Dlatego widzisz, nawet wyciągnąłem tablicę, żeby Ci pokazać i lepiej Ci to wytłumaczyć. No bo to są relacje, tak jak widzisz. Relacje są ogólnie dla początkujących dosyć trudne i skomplikowane, dlatego chcę Ci to jak najprościej wytłumaczyć, żebyś szybko zrozumiał na dobrym przykładzie, nie? No i posłużymy się, dalej będziemy w obrębie naszej platformy streamingowej, naszego Spotify'a. No i mamy taką standardową sytuację na takim Spotify, że mamy jakiegoś artystę i mamy jakiś utwór. No i teraz musimy jakoś to połączyć ze sobą. Czyli my w systemie musimy wiedzieć, że ten utwór jest zrobiony, czy ma prawa ten konkretny artysta, nie? Jakoś je powiązać ze sobą. One są między sobą w jakiejś relacji. Czyli utwór jest w relacji bycia stworzonym przez artystę, nie? Albo artysta jest właścicielem praw do tego utworu. To jest właśnie ta relacja. No to stwórzmy sobie takie proste dwie tabele. Pierwsza z nich to będzie właśnie artysta, artysta i druga tabela to będzie nasz utwór. To, co już robiliśmy, nie? W tym naszym kursie. No i teraz tak, to są tabele, więc one mają swój jakiś identyfikator, ID. No i artysta będzie miał swoją nazwę, powiedzmy. To nam powinno wystarczyć. No i tak samo utwór będzie miał swoje ID, identyfikator i swoją nazwę name. Mam nadzieję, że dotychczas to jest dla Ciebie jasne, nie? No i teraz w jaki sposób możemy stwierdzić, który utwór należy do którego artysty? Można zrobić to na kilka różnych sposobów. W tym przypadku moglibyśmy zrobić tak, że utwór miałby dodatkową kolumnę, która nazywałaby się, uwaga, Artist ID. Artist ID. No i teraz dodajemy nowy utwór. Dajemy jego ID, dajemy jego name, no i podajemy, kto jest właścicielem. I tu będzie po prostu numerek tego artysty, czyli identyfikator artysty będzie zaszyty w tym utworze. No i to będzie znaczyło, jeżeli mamy artystę o ID 123 i będzie jakiś utwór XYZ i on będzie miał jako artystę Artist ID 123, no to wiemy, że ten utwór należy do tego artysty, nie? I to jest proste. Mam nadzieję dla Ciebie. To jest taki jeden przykład, nie? No i oczywiście artysta może mieć wiele takich utworów, czyli może istnieć wiele utworów, które mają Artist ID wskazujące na niego. No ale jest jeszcze inna sytuacja, kiedy jeden utwór ma wielu wykonawców, wielu artystów. Czyli na przykład może być tak, że jedna osoba tworzyła tekst, druga tworzyła muzykę, a trzecia na przykład była producentem. No i wszyscy w trójkę mają równy podział.
na prawach autorskich. No i w jaki sposób to wtedy zrobić? No bo tu jest Artist ID tylko jedno. No i jak to rozwiązać? No moglibyśmy co dodać? Trzy utwory, takie same, z trzema różnymi Artist ID. No to jest bez sensu, chyba sam to widzisz. Więc w takiej sytuacji to jest oczywiście jeden ze sposobów, a drugi ze sposobów to nie dodajemy wcale tej kolumny, tylko to jest taki pierwszy sposób, zapiszmy sobie, a drugi sposób polega na tym, że tworzymy trzecią tabelę, która będzie tabelą taką relacyjną, czyli taką tabelą, która łączy te dwie. I możemy nazwać ją na przykład, piszę po polsku, oczywiście nie tworzy się po polsku, ale tutaj dla potrzeb dydaktyki będę pisał po polsku. Możemy stworzyć trzecią tabelę i ona się będzie nazywać artysta, podkreślenie utwór. No i ona będzie miała w sobie tylko dwie kolumny. I to będzie artist ID i drugie to będzie track ID. Już Ci tłumaczę, o co chodzi. Track ID. Czyli ta tabela ma w sobie tylko artist ID i track ID, czyli identyfikator artysty, identyfikator utworu. No i teraz jedyne, co musimy zrobić, to w momencie, kiedy dodajemy utwór nowy do nowego artysty, to oprócz tego dodać jeszcze tutaj identyfikator artysty, identyfikator track ID, czyli utworu. I w ten sposób mamy relację wiele do wielu. To się nazywa dokładnie. Czyli może być tak, że mamy utwór i ten utwór będzie miał trzech różnych artystów, trzech różnych wykonawców, ale może być tak, że jeden artysta ma wiele różnych utworów. Dlatego to się nazywa relacja wiele do wielu. Więc tak jak już nam to wyszło na podstawie tego przykładu, mamy zasadniczo dwa rodzaje relacji. Czyli mamy tak zwane one to many, no i mamy many to many. Czyli to jest właśnie relacja jeden do wielu, czyli jeden artysta, przepraszam, jeden utwór należy do artysty, ale ten artysta może mieć wiele utworów. Czyli jeden utwór należy do artysty, ale artysta może mieć wiele utworów, nie? A ten drugi przypadek, gdzie mieliśmy tą tabelę łączącą dodatkową, to był przypadek many to many, bo i utwór może mieć dowolną ilość wykonawców i wykonawca może mieć dowolną ilość utworów, nie? Są oczywiście jeszcze takie relacje jak one to one i many to one oczywiście, ale to już są rzeczy, które się dużo rzadziej stosuje, także te dwie relacje są najważniejsze. No i mam nadzieję, że ten przypadek będzie dla Ciebie jasny. Zaraz zrobimy sobie już przy terminalu jeszcze ćwiczenia, więc będziesz mógł tam przećwiczyć tą swoją znajomość jeszcze tak w praktyce. No i tyle z teorii wystarczy.